Siema, tu Zając. Widzicie w tle w rogu pokoju yy, dorosłą samicę Monocentropus balfouri, która uciekła z tego terrarium. I ogólnie trzeba ją złapać. Tak. Właśnie. Shit. Shit happen. No. Hyc. Udało się, ziomki. Wrzucamy ją tu. Chciałem sprawdzić, czy wyliniała i poszła na spacer. Dacie wiarę? Pyk. Pyk. I po problemie. O stary, ta ornata wychodzi właśnie. Dobra, kończymy to. To był bonus klip. Na razie.